Film o dziewczynce, która kopie tyłki złym przestępcom i o kolesiu, który ma na imię Dupokopacz, a jego głównym wrogiem jest koleś, który ma ksywę Matkojebca. Tak więc Kick-Ass dwa, bądź jak kto woli, dla Polaków Dupokopacz. Nie, tak naprawdę ten film nie ma takiego tytułu w Polsce, jest po prostu Kick-Ass, ale ja lubię na niego mówić Dupokopacz. Więc jeżeli nie widzieliście pierwszej części Kick-Assa, to druga część was specjalnie nie zainteresuje, ponieważ jest powiązana bardzo mocno z pierwszą, więc jak najbardziej musicie zobaczyć pierwszą część, bo pierwsza część to świetny film. Może nie każdy się ze mną zgodzi, wiem, że ten film nie jest łatwy w odbiorze i nie jest to typowy film o superbohaterach, natomiast dla mnie osobiście było to jedno z fajniejszych rozwiązań o superbohaterach, jakie widziałem. Nie czytałem komiksów, więc ciężko mi się odnieść. Natomiast film, pierwsza część była świetna. Więc Kick-Ass po całej awanturze, która zakończyła się w, pier- w pierwszej części, tutaj dalej chce pozostać superbohaterem, chce, żeby ludzie jakby szli za jego przykładem i tak też się dzieje, powstaje coraz więcej grup superbohaterów do, i do jednej z nich dołącza właśnie nasz Kick-Ass. Przywódcą nowej grupy jest koleś grany tutaj przez Jima Carreya i powiem wam, że już dawno nie widziałem tak cynicznej, takiej pastiżowej, fajnej roli Jima Carreya i chociażby dla niego warto obejrzeć ten film, bo w tej roli sprawdza się naprawdę świetnie. Sam aktor trochę odżegnuje się od tej roli, twierdzi, że jest brutalna i że on nie wiem, czy nie wiedział, czy pijany był, jak ją przyjmował, więc nie wiem, o co kompletnie temu aktorowi chodzi. Hej Jim Carrey, zamknij mordę, zagrałeś zajebiście w tym filmie. Tak naprawdę nie chodzi tutaj o głównego bohatera. Uważam, że główny bohater, czyli nasz Kick-Ass, jest chyba najmniej wyrazistą postacią, tak jak w pierwszej części mieliśmy Hit Girl, która nadal znajduje się w tej części i nadal jest świetna, czy chociażby Nicolas Cage, tak tutaj też role drugoplanowe właśnie grają główne skrzypce, czyli nadal Hit Girl yy, oraz yy, chociażby wspomniany Jim Carrey. Jeżeli ktoś się spodziewa typowego filmu o superbohaterach, to no, nie tu, nie tu, niestety. Albo i stety, bo jest to coś innego. Filmów o superbohaterach mamy od cholery, więc jeżeli ktoś podchodzi do tego troszeczkę chociażby inaczej, to trzeba tylko i wyłącznie się cieszyć. Dlatego dla Kick-Assa dwójki może być tylko jedna ocena.
Bo Kick-Ass dwa warto kupić na D V D. Także dzięki wielkie, jeżeli chcecie napisać, co myślicie o Kick-Assie jedynce, jak i dwójce i czy podobają wam się te filmy i czy lubicie trochę inne podejście do superbohaterów, czy może jednak nie. Jeżeli chcecie się ze mną podzielić komentarzami, zapraszam was do komentarzy chyba, tak? <laughs> A ja się z wami żegnam, dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.